Jak można było dopuścić, żeby ta szkoła wyglądała tak, jak wygląda? Gdzie byli wcześniej dyrektorzy, e, radni? No naprawdę, słuchajcie, nie rozumiem, jak można było dopuścić, żeby ta szkoła była tak, żeby ta szkoła wyglądała tak, jak wygląda teraz. To mi się po prostu w głowie nie mieści.
Teraz pani radna Aleksandra Sigielewska. Proszę bardzo.
Dziękuję. Szanowni Państwo, jesteśmy w trakcie dyskusji o budżecie. Jest to odpowiedni moment do tego, że w tym budżecie można jeszcze coś zmienić, można dokonać zmian. Więc ja chcę zaapelować do pana burmistrza Mirosława Karolczuka i poprosić o to, o dodatkową autopoprawkę, która zapewniłaby środki dla szkoły podstawowej numer trzy w wysokości dwustu pięćdziesięciu tysięcy jako pierwszy etap tego remontu niezbędnego, oczekiwanego, obiecanego, na który czekają uczniowie tej szkoły, największej w Augustowie, z prośbą o taką dodatkową autopoprawkę wniesioną, bo tylko pan może to zrobić w tym momencie, zwiększając deficyt. Dziękuję.
Nie powinienem tego robić, bo życie mnie nauczyło, że lepiej ważyć bardzo mocno słowa, zanim się coś obieca, ale chcę w tym momencie zadeklarować. Będzie wyremontowany blok sportowy przy szkole numer trzy bez tej autopoprawki. Jeżeli podjąłem pewne działania, wspominałem o tym, zdobędę na to środki i wyremontuję nie tylko szatnię, ale razem i te. A moje pytanie przy tej okazji, moje pytanie można by zadać, taka wątpliwość, jak słuchałem tutaj pani dyrektor i państwa. Pani dyrektor ma ilu konserwatorów, drodzy państwo, w tej największej szkole? Trzech. To klepki jest ciężko przykleić? Albo wieszaki wymienić? Albo wystąpić do burmistrza o dwadzieścia tysięcy złotych na nowe szafki? Może można coś zrobić we własnym zakresie. Tym niemniej to, co powiedziałem, deklaruję, że w tym roku, mam nadzieję, że przed wakacjami, a jak nie, to w wakacje zostanie wykonane te tam prace remontowe.